Uh, yes?
No cześć, cześć, mafijne świry, witam was bardzo serdecznie w Mafii edycji ostatecznej. Jedziemy z tematem tam, gdzie ostatnio skończyliśmy na live'ie, czyli kontynuujemy tamten wątek i musimy się udać do więzienia, dokonać zamachu na pewnego pana. Pojedźmy sobie takim czerwonym Schubertem. A jeszcze zanim pojedziemy,
Behringer's Department Store has been serving the people of Lost Heaven for more than sixty-five.
to podejdę do Winiego, bo szczerze mówiąc nie pamiętam, czy... Come on, nie zawiedź mnie. Nie pamiętam, czy wzięliśmy broń od niego i czy nam to się zapisało. No właśnie, możliwe, że nie. Co my tu mamy? Zabierz Tomigana. No właśnie, widzicie, nie wzięliśmy. Także dobrze się cofnąłem, nie ma tego złego. I zabierz złoty pistolet, bo on wydaje się mieć najwięcej amunicji. I oczywiście uzupełniamy ammo. I teraz mi się wydaje, że już jesteśmy gotowi wyruszać. Godę życia do więzienia. Misja też jedna z bardziej charakterystycznych, w sensie no jakoś tak mocno ją, mocno ją kojarzę.
Lucky in the extreme to have such a warrior against Cliff stepping back on the field in our time of need.
Ostatnio przerzuciliśmy się na Watch Dogs Legion, bo miał swoją premierę i już czuję, że to nie wpływa dobrze na mój styl jazdy.
He receives the full backing and endorsement of the Behringer family and Behringer's Department Store. Behringer's Department Store and Hank Turnbull, leading the way for a brighter future.
Bądź co bądź, jeżeli chodzi o mechanikę prowadzenia pojazdów, to to są dwa różne tytuły w ogóle.
Vote Turnbull for governor.
No co nie, nie ma co, znaczy nie powinno to dziwić zasadniczo, no bo Watch Dogs Legion gra futurystyczna, nie?
For the best music and the latest deals, stay with Behringer's Radio.
Mafia, czasy prohibicji. No więc nie powinno to dziwić, ale jednak tak dziwnie, żeby się mózg przestawił, po prostu wiecie, grało się w jedną grę, bo dosłownie jeszcze dzisiaj nagrywałem odcinek z Legionu. Teraz tak się przestawić do tej mafii to dwa zupełnie różne światy. I, i nie ma też co porównywać, nie? Tych modeli, czy tam lepszy, gorszy, no bo to zupełnie, zupełnie też co innego, jeżeli chodzi o właśnie odbiór tych pojazdów tak naprawdę, nie? Z bohatera.
Troszkę inaczej to więzienie zapamiętałem. Jak mam być szczery, pamiętam, że policjant tu chodził i trzeba było mm, wyrzucić, znaczy schować broń, czy tam wyrzucić broń, zanim do nas podszedł.
Hey, fella, come over.
To jest za gość.
You with Tony?
Yeah.
Your friend said you wanted the guard tower. Paid me to mark the way with this sign. Folks go through the sewer. Only way in. Then just keep heading up.
Hmm, okej.
Hey, you down there! We ain't going nowhere! Turn around!
No cóż, możecie się stąd nie ruszać, ja załatwię temat po swojemu. Jest jakiś problem z tym wchodzeniem po drabinie, w sensie nasz bohater zdaje się czasami tego mocno nie łapać, tak mi się wydaje. Dobra. No, powiem wam, klimacik tutaj jest konkretny w tych kanałach.
Someone's coming through!
You a cop?
No.
Well, you ain't one of us. You're not welcome here.
Hmm. Przypuszczam, że powinienem to bardziej w walce załatwiać, niż od razu strzelać. Oczywiście jest to zupełnie inny motyw niż z klasycznej mafii, zupełnie co innego. Powiem wam szczerze, że no widać jakby tą ewolucję deweloperów mafii, bo ta misja o wiele mocniej przypomina rzeczy, które mogliśmy zobaczyć w dwójce, a już tym bardziej w trójce, nie? Nie jest to taka typowa misja jedynki, no ale też wystrój nie jest z jedynki, bo tak jak mówiłem, to więzienie tutaj wygląda zupełnie inaczej. Misja to jedno, ale jakby w ogóle
Can't you people just leave us be?
Design poziomu też wygląda inaczej.
This is our home. Why can't you people understand that?
Is that you, cop? You're locked up tight, not getting in. Someone's coming through.
Może nie powinienem ich zabijać, w gruncie rzeczy są pewnie Bogu ducha winni, ale no nie jesteśmy z drugiej strony kumplami, nie? Jesteśmy Tommym Angelo, gangsterem, który przyszedł tu wykonać misję. Także
Run! Run!
tego tym bardziej nie chciałem zrobić. Aha, on tu mi sam wyjmuje, czyli dobra. I lost my arm in France for this. Okej. Czyli jest to typowe miejsce dla ludzi bezdomnych, nie? Przesiadują. Dobra, idź za znakami bezdomnego. Ja przestałem zwracać uwagi, nie, uwagę na te znaki.
Have you seen my son? Can't find him.
Ale tutaj widzimy kolejny znak.
David, where are you?
Hmm. No powiem wam, przytłaczająca ta misja, w sensie na pewno nie była taka przytłaczająca w oryginale. I zupełnie inaczej ją zapamiętałem.
Gonna beat you!
Zresztą
We're the last thing you'll see.
zapamiętałem ją raczej słusznie, w sensie to tutaj po prostu wygląda inaczej i tyle.
Can't run! Don't think he's here.
Check someplace else.
I found him!
We're gonna break you in two.
Hey, Ginzo, over here!
Dobra, coś jest nie tak z moim biciem, ewidentnie. Tylko nie wiem co. Dobra, tutaj mamy znak bezdomnego. Także idziemy dalej. Chciałem trochę połazić i poszukać znajdziek, ale Tu jest magazyn. Zastanawiam się, czy te, te cele się jakoś otwierają. Czy jednak nie. No dobra, czy tak czy siak wiemy, że musimy iść... Aha, tutaj jest. Ale nie chcą się otworzyć. A te? O, te się chcą. No to jak mamy w sumie prosty mechanizm, to złapiemy tą gazetkę, chociaż tak jak mówię, nic nam ona w sumie nie daje, nie? Dime Detective Magazine. Magazine. Numer dziesiąty. Znajdź wieżę strażniczą. Get out. Ok, a tutaj mamy apteczkę, dobra. Chapniemy od razu.
I thought there'd be more of you to evict us.
Tutaj gazetka już mi się z daleka podświetlała.
Am I close to the guard tower? Real close. Elevator's out, but you can take the stairs.
Dobra, mamy Guard Tower. No, czyli w sumie gość nas nie okłamał. Myślałem, że to kolejny jakiś tam świr. No, ale jak widać nie, rzeczywiście. Wieża była całkiem niedaleko. No, muszę wam powiedzieć, że fajnie zrobiona ta lokacja. I teraz z tego co pamiętam, o właśnie, to gość był na wyspie. My tu powinniśmy mieć karabin. Jest i karabin. Swoją drogą ciekawie, czy to nam podmienia Thompsona. Niech on tu sobie podejdzie, nie? Na spokojnie. Sobie oglądam jeszcze, co tu mamy. Aha, on chodzi, żeby było śmieszniej.
Report of gunfire at the Turnbull rally.
Czyli chyba nam Thompsona nie podmieniło, tak mi się wydaje.
Wow! Tego też nie było w pierwszej części. Ale powiem wam,
Shit.
akcja całkiem prima sort.
How long have I been out?
A jeszcze jakiś czas byliśmy nieprzytomni. Hmm. Wszelki wypadek tu naszego wiernego Thompsona wyjmę. Tu mamy rurkę. Tu co mamy? Przejście, ok. Tu nam też pokazuje magazyn. Także złapiemy od razu Terror Tales. No ale czuję, że gliniarze nie dadzą nam spokoju. Wow. Nieźle. Nieźle, nieźle. Myślę, że glin...
Shot came from up here!
No, myślę, że gliniarze nie dadzą nam spokoju.
Chief said he was declared dead at the scene.
Tutaj mamy coś jeszcze po lewej stronie, widzę. Ale nie wiem, czy będziemy, będzie nam dane tędy przejść. Tutaj musimy uważać na H P w ogóle, nie? Wow! O, teraz się zdziwiłem. Jakoś tak, nie wiem. Olałem, myślałem, że nikogo tu nie będzie. Dobra, a tutaj nam jeszcze pokazuje gdzieś... Yy, to nie. Tu jest apteczka, bo to chciałem właśnie powiedzieć, ale tu chciałem wrócić po kartę. No mamy Winiego kartę. Zacnie. Dobra. Mamy apteczkę. To ważne, bo już przynajmniej nas nie położą na strzała. Co akurat w przypadku mafii nie jest takie wcale oczywiste.
Detain everyone you see.
The police! It's the police!
Pytanie? Bo to było w prawo i prosto.
We'll only come back, you bastards!
Tu raczej nie przejdziemy. Pyta?
Shooting!
Tu mi jeszcze kogoś pokazuje. Sorry, się tak skupiłem teraz, ale powiem wam, że wzięcie tego... Ucieknij z więzienia, okej.
Escape! Every cop in the city is outside!
No powiem wam, że wzięcie tego,
Hear that? Good man!
tego Thompsona zrobiło swoją robotę, którą miało zrobić. Znaczy jeszcze nie zrobiło, nie? Tak naprawdę, ale robi sporą różnicę, bo bez tego Thompsona, szczerze mówiąc, nie wiem, czym byśmy się strzelali. Z drugiej strony zastanawiam... Dobra. Dobra, jest. Czy powiem wam? No jest intensywnie. Dobra. Apteczka. Ciutko. Jest pytanie, którędy oni tu wejdą. Tak jak myślałem, dobra. Jeden jest. Dobra. Zasadniczo tak idę po prostu, wiecie, po śladach tych policjantów tak naprawdę, nie? W sensie tam, gdzie są policjanci, tam idę, bo nie pamiętam. Bo nie pamiętam, którędy przyszliśmy tak całkowicie, ale no na razie wyszło dobrze. Myślałem, że przez kanały będziemy musieli wracać. God damn. No ale okazuje się, że chyba nie. Pytanie, skąd tu jeszcze strzelają? Dobra, już widzę gościa.
All cars, all officers, please converge. Help needed. Officers,
Dawaj, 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 Tommy. Bo nas wystrzelają jak
before this goes any further.
kaczki. Wow, no pościg mamy konkretny za sobą. Nie wiem, czy tu nam coś strzelanie da, szczerze mówiąc.
Ajajaj. No, tak myślałem, że jak już w ten słup wjechaliśmy, to będzie raczej słabo. Hmm, mogłem, mogłem wejść tak jak ostatnio i się nie bawić. Ale już trudno, wszedłem jak wszedłem. Wydaje mi się, że no mamy taki samochód, no wiadomo, on był tam nie bez powodu podstawiony. Ale wydaje mi się, że on jest za słaby, żeby tak w naturalny sposób tą policję zgubić. Więc nie wiem, czy coś tu z tego wyjdzie. Jak mam być szczery. W ogóle zauważcie, że oni przestawiają y, samochody tak jak my jedziemy, nie? O, no to już lipa. A nie, mamy przewróć pojazd. Patrzcie, nie widziałem tego. Myślałem, że można już tylko wysiąść, a wysiadka to tak naprawdę możemy restartować od punktu kontrolnego w tym wypadku konkretnym. No nie będzie łatwo, mamy cztery gwiazdki, więc policjanci na pewno szybko nie odpuszczą. A dodatek strzelają o wiele celniej niż my. Really? No to pozamiatane, jak nam samochód wysiadł. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wiem, co to jest za wózek, ale wsiadaj w niego i, i grzejemy, bo mamy jedyną w swoim rodzaju szansę, szczerze mówiąc chyba wywalczoną <laughs> naprawdę fuksem,
Somewhere in the works quarter. Stay on alert.
że nas zostawili tutaj na chwilę w spokoju, chociaż już widzę, że to nie trwało długo. Najlepiej tu by się było w ogóle przesiąść w coś innego, ale szczerze mówiąc to w tym całym pościgu wątpię, że to nam będzie dane. Mam być zupełnie szczery.
He's gone. Go back to patrols. We'll get him next time.
Ach, udało się, słuchajcie, udało się. Gwiazdki zniknęły. Chociaż zastanawiam się, czy one się, wiecie, nie pojawią na nowo, jak spotkamy policjantów. Nie jestem pewien, szczerze mówiąc. No ale Mniejsza o to, ważne, że na ten moment zniknęły i możemy sobie wrócić do domu. Nie będę się przesiadał w żaden samochód, ani znaczy na żaden motor. Byłoby pewnie szybciej, ale po prostu boję się, że mamy dosyć mało H P, więc wystarczyłby jeden grubszy wypadek i w gruncie rzeczy mamy pozamiatane, nie? Zresztą samochodem też, bo samochodem też dostajemy obrażenie, jak się tam wbijemy w ścianę albo w słup, czy w cokolwiek. No ale sytuacja się już trochę uspokoiła, więc możemy sobie w sumie gdzieś tam przemyśleć to, co właśnie widzieliśmy. No powiem wam, misja zupełnie inna od tego, co było w podstawce. W podstawce wchodziliśmy tam legitnie takimi, pamiętam, drzwiami do tego, do tego więzienia. E, jacyś ludzie byli, ale nie pamiętam, szczerze mówiąc, żeby byli jakoś oni szczególnie, wiecie, opisani, powiedzmy, jako tam bezdomni i tak dalej. Po prostu były jakieś randomy w tym więzieniu, to się trafiało w misjach tam mafii, w mafii podstawowej. A tutaj było fajny ten klimat był, była taka no, no dosyć na moje przejmująca, o tym mówiłem, o tym właśnie mówiłem, była dosyć przejmująca muzyka. Cała ta sytuacja taka dająca do myślenia, że w gruncie rzeczy, no, no ja tam akurat tych ludzi <laughs> zabiłem, którzy mi przeszkadzali. Ale w gruncie rzeczy to byli oni trochę tak Bogu ducha winni, po prostu chcieli, żeby zostawić ich w spokoju. Z drugiej strony ciekawa sprawa, że takie więzienie stoi puste, nie? Jak na takie duże miasto, to wydaje się to dosyć dużym e, marnotrawstwem miejsca w tamtych czasach. Oczywiście w dzisiejszych czasach też od dziesiątek lat różne budynki i tego typu miejsca stoją puste i też nikt nie zwraca na to uwagi, albo gdzieś tam je zwiedza w ramach jakiegoś urban exploringu, nie? Ale jakoś tak nie wiem. Mimo to wydaje mi się to dziwne, że tam to miejsce stoi puste i tyle. Tak jakoś takie mam poczucie, nie? Powinniśmy być, o właśnie, powinniśmy być już niedaleko i też taka jest prawda, że niedaleko jesteśmy. Tylko chciałem powiedzieć, że samochód nam wysiadł, ale zapomniałem już, że mafia ma tego cudownego bubla, który mnie drażni.
Że trzeba sekundę gdzieś tam, czasami dwie odczekać po, wiecie, skończeniu cutscenki, po wyłączeniu mapy, włączeniu, wyłączeniu menu, żeby złapało nam na przykład sprint, żeby złapało nam dodawanie gazu i tym podobne. Nie wiem, czemu tak jest, ale tak jest. Aha, to do, do naszego domu mamy jechać. Wygląda trochę jak dom Franka. Jedź do domu. Trochę dziwne zakończenie misji. Może to nie koniec. Może coś tutaj też zmienili. Jeżeli zmieniło się też więzienie.
Did you hear about this Turnbull?
Heard he was crooked as the day is long.
Says in the paper he's going to be remembered for fighting to pass the nineteenth Amendment. Put his whole career on the line for it.
Which one was that again?
Woman's suffrage, you idiot. He gave me the right to vote, Tom. Gave it to his wife and six daughters, too.
Hmm.
Guess nobody's just one thing, are they?
Guess not. I gotta go to work.
To my go zabiliśmy, nie?
Tom, don't do nothing you don't want to be remembered for, you hear me?
Probably too late for that.
Hmm. To już przynajmniej szczery był, nie? Nie mówił jej wszystkiego, bo nie chciałem denerwować, ale też jej nie okłamywał. Rozdział ukończony, kampania wyborcza i słuchajcie, w tym momencie się zatrzymamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Także dzięki, że ze mną byliście, dzięki, że ze mną graliście. Mówił dla was Wodjak i graliśmy razem w remake Mafii pierwszej. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej, hej.